Poptiu pojawia się często, no bo to był, wie pan, mówiąc językiem powszechnym, to był oryginał. Mówiąc językiem, powiedzmy, bardziej uniwersyteckim, to był marginesowiec. Marginesowiec, który jak wszystko, co jest nienormalne, czy też anormalne, wpływa na wyobraźnię dziecka, zastanawia, fascynuje. I Poptiu, czyli pan Władysław Radwański, on był sekretarzem gminy w Bukowsku, po prostu miał wyobraźnię i fizycznie przedstawiał typ właściwie olbrzyma. Miał ogromną głowę i miał wspaniałe zęby. Zęby tak cudowne i tak mocne. Pamiętam jak dzisiaj, brał orzech włoski do ust i miażdżył zębami orzech włoski i wypluwał przede mną, prawda, resztki. Więc także to jest przykład, powiedzmy, jeden z przykładów, ale on mnie nauczył na przykład, jak rżnąć drzewo i rąbać polana. Jak brać na obuch, powiedzmy, kawał pnia oderżniętego. I dziesiątki, dziesiątki takich właśnie pouczeń. No i oczywiście Władysław Radwański, czyli Poptiu, był uwodzicielem. On uwodził właściwie dzieci. Myślę, że nie będziemy wchodzić w szczegóły, w każdym razie dla niego życie erotyczne nie ograniczało się tylko do życia rodzinnego i małżeńskiego. I przypuszczam, to też fascynowało chłopców, który zresztą zapraszał do piwnicy, gdzie i rozdawał piękne jabłka, takie duże zimówki i tak dalej. Także, och, wie pan, o Poptiu można było nieskończenie jak o zieleni Tuwima.